Więc pragniecie, żebym wam coś opowiedziała, prawda?
Bardzo chcielibyśmy usłyszeć jedną z twoich opowieści. Żyjesz tak długo i tak wiele widziałaś.
<laughs> Dobrze, że przypominacie mi o moim wieku. Nie, nie martwcie się. Jestem starą kobietą, ale moje życie było bardzo ciekawe. Mam o czym opowiadać. Którą historię chcielibyście usłyszeć?
Prawdziwą. Opowiedz nam jakąś prawdziwą historię.
Wszystkie moje historie są prawdziwe, moje dziecko. Na świecie jest wystarczająco dużo bajek. Wierzcie mi, nie trzeba już wymyślać innych.
W takim razie opowiedz nam historię o równowadze.
<laughs> Chcecie usłyszeć historię równowagi? To długa opowieść, moje dziecko, i nie odważyłabym się opowiadać jej o tej godzinie, ale może mogłabym wam opowiedzieć pewną historię, którą słyszałam bardzo dawno temu. Historię, która stała się punktem zwrotnym w dziejach równowagi i która wprawiła w ruch koła obracające się po dziś dzień.
Tak, prosimy, chcemy ją usłyszeć.
Dobrze. Opowieść ta, jak wszystkie dobre opowieści, zaczyna się tam, gdzie się kończy, w wieży, w królestwie, którego już nie ma.
Och, nie. Nie mówcie, że znowu śnie. Wiesz co? Miło byłoby raz, jeden jedyny raz porządnie przespać całą noc, a nie budzić się z krzykiem o czwartej rano. Pięknie. Prawdziwe życie nigdy nie wyglądało tak dobrze. Zbliża się burza. W moich snach nawet pogoda jest do niczego. Co się dzieje? Och, świetnie. Pewnie jak nie uratuję tego jaja, czeka mnie siedem lat nieszczęścia, czy coś w tym rodzaju.
Czy ten dźwięk wydobył się z jaja? Rany, ale piskle! Chyba nie dałabym rady porządnie go chwycić. Jest zbyt duże i śliskie. Mogłabym je upuścić. Wygląda na jajo gada. Hmm, ale to niemożliwe. Jest o wiele za duże i... i... Nie za bardzo obchodzą mnie gady. Słaby ze mnie botanik, ale jestem prawie pewna, że to drzewo jest martwe. Albo prawie martwe. Słaby ze mnie botanik, ale jestem prawie pewna, że to drzewo jest martwe. Jest sucha jak kość. Prawdopodobnie za...
O. Och, cierpienie, które musimy znosić.
Co?
Dlaczego torturowanie nas sprawia ci taką przyjemność?
Torturowanie was? Kim jesteście?
Jesteśmy głosem wszystkich drzew, duchami lasu i liści.
Jesteś gadającym drzewem?
Nie, drzewa nie mówią, przynajmniej nie waszym językiem. Mowa drzew to język lasu, korzeni i liści.
Więc kim jesteś?
Jak już mówiliśmy, jesteśmy głosem wszystkich drzew. Zawsze, gdy dzieje się niesprawiedliwość, przemawiamy w imieniu drzewa, o ile tylko jesteśmy w pobliżu.
To przez gałąź. Nie powinnam była jej odłamywać.
O, w sumie jakie to ma znaczenie. Nic już nie można dla nas zrobić. Jesteśmy tutaj tylko po to, by złagodzić ostateczny koniec.
My? Widzę tylko ciebie.
Jesteśmy jednością z naszym gospodarzem. Tak jak wszyscy jesteśmy jednym duchem, choć są nas miliony.
Jasne. Dzięki za wyjaśnienie.
Nie oczekujemy, że zrozumiesz. Jesteś człowiekiem.
Co się stało z drzewem?
Och, ten ból. Gdy szalała bitwa, my...
Bitwa?
Między matką a czarnym chaosem. Ona tylko chroniła swoje dziecko, ale to nic nie zmienia. Siła ich starcia wstrząsnęła górą. Strumyk, który nas karmił, zmienił bieg, a bez wody zaczęliśmy usychać i umierać.
O co chodzi z tym jajem?
Jajem? Jakim ja? Ach, no tak, dziecko. Powierzano nam opiekę nad dzieckiem, zawsze gdy nie było matki. Ale teraz nie możemy pomóc, uschnięci i słabi. Zawiedliśmy matkę i teraz rozpaczamy. Nasz wstyd nie ma granic.
Powiedz jeszcze raz, kim jesteś?
Jesteśmy duchem lasu. Przychodzimy do wszystkich drzew w godzinie potrzeby, by wesprzeć je w odejściu i aby obdarzyć głosem tych, którzy cierpią. Rozmawiamy, a nasz czas ucieka. Wkrótce nastąpi odejście. Zostaw nas.
A co z jajem?
Och, jest już za późno. Bez pożywienia nie mamy siły, by przenieść je bezpiecznie do domu. Zawiedliśmy, a ziemia pozna nasz wstyd i zapamięta go na wieki.
Zawsze jesteś taki ponury?
Jesteśmy tutaj, ponieważ jest za późno. Odchodzenie już się zaczęło. Zostaw nas. Proszę.
Czy mogę w jakiś sposób pomóc?
O, nie oczekujemy pomocy od ludzi.
Zmień podejście, dobrze? Powiedz po prostu, czy mogę jakoś pomóc.
To daremne. Potrzebujemy wody, a nie ma jej od czasu, gdy strumień zmienił bieg.
Znajdę jakieś rozwiązanie. Nie panikuj.
My nie panikujemy. W przeciwieństwie do ciebie akceptujemy nasze przeznaczenie. Jeśli jednak pomimo wszystko powiedzie ci się, podniesiemy dziecko bezpiecznie z powrotem do gniazda. Nie próbuj sama tego robić. Z pewnością sprowadziłoby to tylko nieszczęście.
Górska źródlana woda. W prawdziwym świecie butelka takiej wody kosztowałaby pewnie z piętnaście dolców. Według mm, ducha odbyła się tu jakaś bitwa, w której skała została rozłupana i zmieniła bieg strumienia. Słaby ze mnie botanik, ale jestem prawie pewna, że to drzewo jest martwe. Ale... Słaby ze mnie botanik. Yy, przepraszam.
Nie pora teraz na próżne rozmowy. Potrzebujemy wody, aby żyć.
Ciekawe. Nigdy wcześniej nie widziałam takiej wielkiej łuski. Zachowam ją na pamiątkę. Chyba właśnie zrobiłam lejek. Super, ale jestem z siebie dumna. To powinno załatwić sprawę. To się nazywa błyskawiczne uzdrowienie. Halo? Halo?
Zostaw nas.
Dobrze się czujesz?
Odzyskujemy siły i nie mamy czasu na próżne rozmowy. Musimy pić i radować się.
Czy my nie zapomnieliśmy o czymś?
Cicho, słuchaj. Pieśń pradawnej puszczy. Czyż nie jest piękna?
Piękna, tak, z pewnością, ale dziecko zaraz się stoczy.
Dziecko? Jajo. Ziemi niech będą dzięki. Prawie zapomnieliśmy.
O, o. Co to? Co to było? O, o.
To ty przyszłaś,
Znasz mnie?
April, córko. Czekałam na ciebie,
Czekałaś? Dlaczego?
ponieważ to zaczyna się tutaj, z tobą. Tak jak zawsze się zaczynało.
O czym ty mówisz?
Dzielenie i łączenie, ból i radość, zmierzch starości i świt nowego. Inny świat. Jestem matką tego, co jest teraz, a ty? Ty jesteś matką przyszłości, która może nadejść.
Skąd będę o tym wiedziała? Skąd mam wiedzieć, co mam robić?
Poprowadzę cię i będę chronić, jak tylko zdołam. Ale ostatecznie zawsze się bałaś, moje dziecko, moja córko.
Boję się.
To pewnie nic dobrego.